Dzień dobry. Nazywam się Dudkowiak Sylwia. Chciałabym przedstawić prezentację promującą przedszkole Małe Horyzonty. W skład mojej grupy wchodzi Patrycja Długosz, Wiktoria Kasseja oraz Marta Dawid. Zapraszam. Przedszkole Małe Horyzonty. Główna idea projektu. Małe Horyzonty. Nazwa i ogólna idea projektu to nawiązanie do odkrywania świata przez najmłodszych. Placówka opiera swą pracę na metodzie konstruktywistycznej, mianowicie wprowadza w życie naukę poprzez doświadczenie. Dziecko nabywa wiedzę teoretyczną w namacalny sposób. Wizja i misja placówki Małe Horyzonty. Nasza misja. Tworzymy przestrzeń, w której dziecko jest aktywnym twórcą własnej wiedzy, a nie jedynie odbiorcą informacji. Przedszkole oparte na wartościach konstruktywistycznych stawia na doświadczenie, odkrywanie, współpracę i refleksję. Naszym celem jest wspieranie dzieci w samodzielnym myśleniu, zadawaniu pytań i w budowaniu zrozumienia świata w sposób naturalny i angażujący. Rola nauczyciela w naszym przedszkolu. Nauczyciel to obserwator, mentor i towarzysz. Twórca inspirującego środowiska edukacyjnego, osoba wspierająca emocjonalnie i poznawczo, nie narzuca gotowych schematów, partner dziecka w odkrywaniu świata. Nasze hasło przewodnie. Zrozumieć, a nie tylko zapamiętać, doświadczyć, a nie tylko usłyszeć. Oferta edukacyjna. Cele główne. Wspieranie dzieci w budowaniu wiedzy przez własne doświadczenia, rozwijanie umiejętności samodzielnego myślenia i rozwiązywania problemów, wzmacnianie ciekawości poznawczej, kreatywności i poczucia sprawczości, kształtowanie kompetencji społecznych, współpracy, empatii, komunikacji, tworzenie środowiska, które zachęca do zadawania pytań, dyskusji i refleksji. Struktura programu. Program nie jest sztywnym zestawem tematów. To elastyczna siatka tygodniowych lub miesięcznych projektów edukacyjnych, wokół których budowane są aktywności w pięciu głównych obszarach rozwoju. Poznawczy, czyli myślenie i rozumienie świata, językowy i komunikacyjny, społeczno-emocjonalny, ruchowy i motoryczny oraz kulturalno-artystyczny.
Dlaczego warto z nami podjąć współpracę? Nasze przedszkole to odpowiedź na realne potrzeby nowoczesnych rodzin, tych, które szukają edukacji mądrej, uważnej, wspierającej rozwój dziecka w duchu empatii, samodzielności i kreatywności. Opieramy się na sprawdzonych założeniach konstruktywizmu, łącząc je z indywidualnym podejściem i nowoczesną organizacją. Nie tworzymy kolejnej placówki z programem nauczania. Tworzymy miejsce wspólnego odkrywania świata, gdzie dzieci nie tylko uczą się, ale również budują relacje, zaufanie i samoświadomość. Co oferujemy inwestorowi? Realny wpływ na wartościowy projekt społeczny. Udział w nowoczesnym, skalowym przedsięwzięciu edukacyjnym. Przejrzysty model finansowy z potencjałem rentowności już w drugim roku. Gotowość zespołu, know-how i pełne zaangażowanie w realizację. Zaproszenie do współpracy. Jesteśmy gotowi, by rozpocząć realizację tego projektu. Mamy plan, zespół, wizję i pasję. Potrzebujemy partnera, który pomoże nam nadać tej inicjatywie realny wymiar. Zależy nam na partnerstwie opartym na zaufaniu, przejrzystości i wspólnym celu stworzeniu miejsca, które realnie zmienia dzieciństwo i edukację. Zbudujmy to razem dla dzieci, dla przyszłości. Przedszkole Małe Horyzonty. Zapraszamy do współpracy. Dziękuję za uwagę. Sylwia Dudkowiak.